W tym zadaniu należy naszkicować wykres takiej funkcji. Tutaj, jak widzisz, w liczniku pojawia się wartość bezwzględna zapisana na funkcji cosinus. Rozpiszmy wzór tej funkcji na dwa przypadki, biorąc pod uwagę kosinusa w wartości bezwzględnej. Zobacz, jeżeli pod wartością bezwzględną cosinus będzie liczbą nieujemną, czyli dodatnią lub równą 0, to wówczas opuszczamy wartość bezwzględną bez zmiany znaku i otrzymujemy taki wzór funkcji. Cosinus x podzielić przez sinus x to się równa, w tym wypadku moglibyśmy tą funkcję opisać tak, że to jest cotangens x. Skoro pojawia się tutaj funkcja cotangens, to pamiętajmy o tym, że ta funkcja nie istnieje dla kątów równych 0, dodać okres podstawowy tej funkcji. Więc tutaj będziemy wyrzucali wszystkie kąty postaci k razy pi, gdzie k należy do zbioru liczb całkowitych, a to skutkuje tym, że w takich liczbach jak 0, pi, minus pi będą się pojawiały tak zwane asymptoty i może od razu te asymptoty narysujemy. Tu jest jedna asymptota, druga, trzecia i czwarta. Akurat cztery asymptoty mi się tutaj zmieściły. No i to są takie proste, których wykres funkcji nie może przeciąć. Dobra, to to jest przypadek dla kosinusów nieujemnych. Może jeszcze jakąś rameczkę tutaj weźmiemy to. O. Teraz weźmy drugi przypadek, gdy kosinus pod wartością bezwzględną będzie liczbą ujemną. Wówczas pamiętamy, że wartość bezwzględną opuszcza się ze zmianą znaku, czyli otrzymamy minus cosinus x podzielić przez sinus x. I to zamieniamy na minus cotangens x. Narysujmy więc na początek wykres funkcji cotangens. Żeby to zrobić, potrzebujemy charakterystycznych wartości tej funkcji. I te wartości weźmiemy z tabelki, którą możesz znaleźć w tablicach maturalnych. Pamiętajmy o tym, że funkcja cotangens jest odwrotnością funkcji tangens. Ja sobie przepiszę tą tabelkę w ten sposób, że tutaj mam u góry kąty 0, pi szóstych, pi czwartych, pi trzecich oraz pi drugich. I teraz tak, po środku mam jedynkę, następnie z tej strony przepiszę pierwiastek z 3, to przepisuję z tangensa, tylko w odwrotnej kolejności. Tutaj mamy pierwiastek z 3 trzecich, w tym miejscu funkcja nie istnieje, a tutaj otrzymuję wartość równą 0. No i teraz te charakterystyczne wartości To jest jedynka, 0, ewentualnie pierwiastek z 3 możemy wziąć. Opiszmy zatem osie x i y. Przyjmijmy na osi x jedną krateczkę jako pi szóstych. Ogólnie te kąty, które tutaj mam wpisane, możemy ściągnąć z tej tabelki. One są zapisane właśnie w tej kolejności. Zauważ, że pomiędzy zerem a pi drugich mamy jeszcze kąt pi czwartych. Czyli to byłoby to miejsce. O. I może zacznijmy od pi czwartych. Wiemy, że funkcja dla pi czwartych przyjmuje wartość równą 1, więc to jest taki punkt. Ponadto funkcja dla pi drugich przyjmuje wartość równą 0. Tutaj mamy punkcik. I teraz ten punkt odbijamy symetrycznie względem tego punktu na drugą stronę, czyli tutaj. Możemy jeszcze zaznaczyć wartość pierwiastek kwadratowy z 3 dla pi szóstych. To będzie ten punkt. Pierwiastek z 3 to około 1,7. To troszeczkę nam ten wykres wtedy doszczegółowi. <clears throat> I to jest wykres funkcji cotangens. Ten wykres teraz skopiuj jeden raz w prawo i jeden raz w lewo. Dobra. Następnie narysujemy wykres funkcji minus cotangens. Minus cotangens, czyli tym kolorem rysowałem cotangens, a niebieskim rysuję minus cotangens. Jeżeli dopisujemy do wzoru funkcji znak minus, to oznacza, że wykres funkcji należy odbić symetrycznie względem osi x. Bo zobacz, jeżeli mieliśmy na przykład ten punkt o wartości równej 1, to teraz dopisując do tej wartości znak minus, otrzymamy punkt po drugiej stronie osi x. Po drugiej stronie osi x. Otrzymamy dla tego punktu wartość równą minus 1. Miejsca zerowe, te punkty zostają tam, gdzie były. Teraz ten punkt możemy przenieść tutaj, ten punkt możemy przenieść tutaj, no i tak samo pozostałe punkty przenosimy. <clears throat> No i w ten sposób powstaje nam wykres funkcji minus cotangens x, który należy skopiować jeden raz w prawo, jeden raz w lewo. Super. <clears throat> Teraz, żeby... To jeszcze nie koniec, bo zauważ, że funkcja f od x składa się z takiego ułamka, prawda? Cosinus przez sinus i tutaj ta funkcja, z tego względu, że tutaj pojawiła się wartość bezwzględna, rozpisaliśmy ją na dwa przypadki, więc teraz te dwa przypadki trzeba złożyć w całość, czyli wyznaczyć część wspólną. I w tym celu musimy jeszcze narysować na wykresie funkcję cosinus, tak mniej więcej. Ona nam pomoże określić, w których miejscach mamy zakolorować odpowiednie części wykresu. No więc patrzymy na Wartości charakterystyczne funkcji cosinus to jest 1, 1 druga oraz 0. No i zaznaczamy te wartości, zaznaczamy odpowiednie punkty na układzie współrzędnych i w ten sposób powstaje nam taki wykres. I teraz zobacz, jeżeli cosinus jest nieujemny, to musimy zaznaczyć tą część wykresu w takim kolorze, ok? Którą rysowaliśmy takim kolorem. Jeżeli jest nieujemny, czyli patrzymy na tą część wykresu funkcji cosinus, która jest nad osią x. I zobacz, to jest ten fragment, prawda? I w tym fragmencie mieści się ta część wykresu funkcji cotangens i ta część wykresu funkcji cotangens. O, i to powinniśmy zamalować. Nie wiem, czy akurat ten żółty będzie widać. Spróbuję z tym kolorem. Pomarańczowy będzie lepszy, czy zielony w ogóle? O, może takim zielonym. O, widzisz, to trzeba wszystko zamalować. Do tego punktu i do tego punktu. Tutaj. No dawaj. O. Następnie gdzie tutaj jeszcze mamy wartość dodatnią? Tutaj mamy wartość może nieujemną na kosinusie, więc musimy zaznaczyć tą część wykresu. Super. Teraz popatrzmy na wykres niebieski i zaznaczmy te części, dla których wartości funkcji cosinus są ujemne, czyli dla których wykres funkcji jest pod osią x. Widzisz, to jest ta część wykresu, ta część wykresu jest pod osią x. To oznacza, że tutaj musimy zaznaczyć o ten wykresik, natomiast tutaj patrzymy cały czas na niebieski wykres, już tego fioletowego nie dotykamy. Tutaj musimy zaznaczyć wykres, cały czas na niebieski patrzę i tutaj muszę zaznaczyć tą część wykresu. I to, co mam zaznaczone na zielono, to jest właśnie wykres funkcji f od x. I możemy ten przykład uznać za zrobiony. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!